Witamy was, kochani, bardzo serdecznie. Duet Rock and Rojo Rock, witam cię przeserdecznie.
Hej, hej, pamiętasz, kurde, stare dobre czasy nagrywania fal w poprzedniej części gry w Black Opsie?
A, dokładnie tak.
Znaczy, było, nie, to był Black Ops? Black Ops.
Według mnie Modern Warfare trzy, no ale nieważne. Chodzi generalnie o to, że w ramach e, takiej trybu opcji oddziały bawimy się w straż, czyli od jednego do czterech graczy kontra sztuczna inteligencja.
<laughs> Tak, tak, model.
Ja już sobie w to pyknąłem wcześniej tak próbnie z Renatą i powiem ci, że nie ma tutaj tego zamieszania, że mamy pięć sekund na kupienie, dokupienie, ulepszenie, tylko po prostu zbieramy to za pomocą takich zrzutów e, wyposażenia.
Aha. O.
I, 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 i oprócz tego bierzemy upgrade i one automatycznie upgrade'ują nam aktualnie dzierżoną broń. Także tu jest, wiesz, skupiasz się tylko na akcji w tym momencie, wiesz, o co chodzi.
A, no fajnie, fajnie. Ale te, widzę, widzę tak, że jakby wybierając żołnierza, wybierałem tego, którego mam w multi.
Mm. Mhm.
I, i, i tak w ogóle zdecydowanie, a nie, jednak nie, uzbrojenie domyślne, dobra, mniejsza z tym.
Uzbrojenie domyślne.
Jestem pod wrażeniem ilości trybów, bo żeśmy wczoraj, wczoraj żeśmy grali w Extinction i by, było, znaczy wczoraj, w poprzednim odcinku.
Mhm. Dokładnie. Tak, tak, tak.
I, i była świetna zabawa, mam nadzieję, że ta też będzie niezła.
No, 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 powiem ci, tak jak mówię, no, strasznie mi się ten kodziak podoba przez wzgląd na y, po prostu ukłon w stronę osób lubujących się w koopie na różnych płaszczyznach, chłopie. No to nie no, dla, dla, dla Perla i Rojo, dla Rock and Rojo to jest, wiesz, no, cacuszko.
Ej stary, ja utonąłem, utonąłem.
<laughs>
What the freaking hell. Musiałem na podskokach wychodzić stąd, tu jest jakaś runda.
Słuchaj, teraz jest, teraz jest runda nagród. Teraz zbieramy wszystkie te boksy z różnymi pysznościami. Im więcej ich zbierzemy, tym lepiej, bo to są, no, tutaj daliśmy trochę ciała, tak? Bo żeśmy nie zebrali tego wszystkiego.
Aha.
Ajajajajaj. No wychodź, kurwa, no. Okej. Trzymam się blisko ciebie, bo to jest najfajniejsze.
Wiesz co, jedyn, jedyna, jedyny problem tych wszystkich trybów to jest taki, że kurde, za każdym razem musisz sobie ustawić od nowa sterowanie.
Mhm. Mhm.
To mnie roz, roz, rozwala mnie totalnie.
A faktycznie, no to, to, to niestety. Tutaj nie fajnie.
Kurde, znowu wlazłem do jakiegoś... Bez kitu, ja, ja się topię. Nie wiem, co jest grane, ale moja postać nie chce pływać. Dobra, już.
To niedobrze, Rockens, musisz sobie to jakoś ładnie ogarnąć, słuchaj, bo nie brzmi to dobrze. Ja teraz popełniam y, kardynalny błąd, to znaczy oddalam się od swojej ekipy.
Dobra, już, już wypłynąłem. A oni nie dropują żadnej broni, ci goście?
Dobra, padło. Zrzu- Kurde, no. Chciałem z noża, bo to fajnie te noże wchodzą. Dobra, okej, jest i moja strzelbusia.
O, jest też skrzynka sama. Patrz, teraz jest oznaczone.
Okej.
Poprzednio trzeba było szukać.
Dobra, tu jest ładnie. I tu są różne upgrade'y, właśnie te zielone to są jakby upgrade'y, a niebieskie to są umiejętności aktywowane, wiesz, tak jak za killstreaki, wiesz, multi.
Aha, aha, aha. A, czyli po prostu trzeba biegać i, i znajdować te rzeczy, które cię interesują.
Tak, to mamy tą taką chwilkę po prostu, żeby zgarnąć jak najwięcej, wiesz, w tym układzie, wiesz. Okej. Ładnie, ładnie.
Czyli nie ma czegoś takiego jak zbieranie kasy?
Nie! Tutaj w ogóle nie zbierasz kasy. Kurde, ktoś mnie uratuje, fajnie by było.
Tak, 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 tak.
Znaczy fajnie, jak giniesz, to się po prostu odradzasz w następnej.
Zastrzel tego, co tam mnie wali.
Dobra, dobra, rozwaliłem wszystkich leżąc, ładnie. Kurde. Aj. Kurde, tutaj no. No, ładuj, ładuj to, no kurde, wszyscy mnie mijają, no. Jep, jep. Dobra. Ładuj, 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 ładuj. Spokojnie, będę was osłaniał. Dobra, dzięki. Dobra, następny wave. Tutaj mamy jakąś wesołą skrzyneczkę, bierzemy to.
Okej.
Okej, moje ulepszeniu uległa moja strzelba. I to jest bardzo okej. Ta woda tutaj jest przypałowa, ci powiem.
No ja tutaj właśnie wpadłem parę razy.
No, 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 ja to samo.
Bagno totalne. Nie wiem, co się dzieje. Ci kolesie czasami coś rzucają, a to jest jakieś...
Dobra, się tutaj przyczaję. Jep. Aj! Dobra. Jep, jak odleciał, zajebiście. Kocham to w strzelbach właśnie, ten odrzut.
Zbliża się zrzut zaopatrzenia.
A, dobra.
Kto tam bliduje, to ty?
Nie, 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 Gary. Gary move out, Gary move out, wstał. Dobra, jest strzelbusia. Je.
Teraz ja krwawię tutaj. Krwawię strasznie.
Kurde, nie chciałem. Tak? Kurde. Już do ciebie idę, bro. Dobra, eliminated, żyjesz.
Aha, to tak działa.
Tak? Zaraz będzie zrzut zaopatrzenia, tak mi się wydaje.
Dobrze, dobrze. Po tych trupach pozostają jakieś takie znajdźki od czasu do czasu i one jest albo... Yy, yy, tak, i dla całego teamu.
Uzupełnia amunicję, regeneracja. Tak, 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 tak. To jest, to jest bardzo, bardzo okej.
Dobra, będę starał się być koło ciebie. Bo my się tutaj, ale numer doskonale rozumiemy. Psy! Nie! Perla nienawidzi psów.
Serio?
No, znaczy, kurde, lubi psy, ale nie w gra, kiedy wiesz, biegną na nią.
No, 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 no.
Okej, mam minigana i to rozumiem, to rozumiem, to rozumiem.
Wow!
Gdzie jesteście? Pieski, nie pieski? Tak? Ktoś potrzebuje wsparcia?
Żeśmy chyba wycięli.
Nie do końca. O.
Nieźle, nieźle.
Dobra. Okej, tu jest dla mnie wieżyczka.
A, tu są nagrody teraz.
Tak, tak, teraz musisz naprawdę jak najwięcej tych niebieskich rzeczy tutaj sobie ogarnąć. Ja mam minigania i wieżyczkę, po prostu jestem w niebie. Oh yeah.
A, to są takie rzeczy, których ty możesz potem używać sobie, tak?
Tak, tak, tak. Wieżyczka jest automatyczna, nie trzeba z niej strzelać, tak jak to mieliśmy w Extinction. A ja właśnie dam, spróbuję.
Dobra, nie chcę nic mówić, ale mam jakiś samolot chyba szpiegowski.
Dobra, ja ustawię tutaj wieżyczkę.
A, to takie są cuda.
Wow! Kurde, ale postawiłem wieżyczkę idiotycznie. A nie, dobra, ona się odwróci czy nie? Nie odwróci się, jeszcze mi ją rozwalą. Ale fuck, no. Jeszcze mi zniszczyli wieżyczkę, no. Ty gnoje, kurwa. Oh yeah.
Fuck's sake.
Dobra, yy, krwawisz?
No, ale już mnie ktoś podnosi.
Dobrze. Idę tam asekuracyjnie, dobra, pikuję was i... Kurde, ta woda jest straszna. Dobra, dobra, dobra. Okej.
Dobra, udało się, przetrwaliśmy.
Dobra.
Ja ciągle nie używam tego sprzętu takiego dodatkowego.
Mhm.
A powinienem, tam pod szóstką, piątką, szóstką, siódemką są jakieś fajne rzeczy.
Ja fatalnie po prostu tutaj zrobiłem motyw, niestety.
Z wieżyczką?
Z tą wieżyczką, kurde, no. Ona mogła nam pomóc, no ale przetrwaliśmy falę, no to... Wow! Kurde. Przydałaby się pomoc, Rockens.
Próbuję, próbuję. Odstrzeliwuj tych wszystkich, co do mnie.
Akurat wszyscy tutaj weszli, no.
Dobra, teraz ja się wykrwawiam.
Dobra.
Dasz radę mnie podnieść?
Nie, nie, bo ja sam też, wiesz, padam.
<laughs> O kurde.
sześć sekund mi zostało.
<laughs>
Hej, Rockers, jak tam? Masz, wy, widzę, że masz wyjebane.
No.
<laughs> Taki, wiesz, poker face z tą strzelbą, nóżka, nie?
Shit.
<laughs>
Trzeba się przyzwyczaić tutaj. Trochę inaczej to działa.
Tak, no ale słuchaj, udało się, no. Jakby nie było, bracie.
No, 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 no.
Jakby nie było, gdzie jest strzelba? Where is, where is my shotgun? Nie ma shotguna. Dobra, to bierzemy coś innego w takim razie. Okej.
Shit. Nie mam żadnej broni niestety. Tu się to, ktoś, ktoś, jak ktoś podniesie, to już znika, nie?
Nie mogę ci pomóc. Mhm. Tak, tak, no niestety, wiesz. Nie dla wszystkich. Co pierwszy, ten lepszy. Okej. Tarczownik. Dobra, skupił się na Garym i ja go walnąłem w plecy, dobrze. Idę do ciebie. Tylko jak tu wejść na górę, cholera?
Kurde.
Gdzie tu są schody?
Podniosłem snajperkę i...
A, dobra, dobra, dobra. Wstawaj, przyjacielu. Okej. Okay.
O, ładnie.
Dobra, spadam, spadam, bo to... Przejdź, przejdź, przejdź!
<laughs> Shit. Nie mogę, koleś do mnie.
Dobra, rozwalę ci go. Dobra. A!
No, znowu leżymy obaj.
Znowu?
Znowu mamy wywalone.
Dobra, to pikujmy kogo tu się da, wiesz. Oni tak przebiegają rozkosznie koło nas, wiesz. Niech tam ta reszta, co żyje, ma, wiesz, mniej do załatwienia. Rockens, wyjebka widzę.
<laughs> Totalna.
Stay, stay, stay chillin', stay chillin'. Keep calm and lay down. <laughs>
O.
Tarcze. Znów tarcze to te złe oczywiście, no. Dobra, następny wave, słuchaj. Słuchasz wave'u? <laughs> Dobra, ciśniemy.
<laughs> Ja pierniczę, ta woda.
Ła!
Ty wiesz co, skoczyłem na jakąś belkę, a ona, ona się zaczęła zapadać za chwilę później.
Bo to wszystko przez podatek.
<laughs>
Te kurde, faktycznie. A.
O, to wiesz, to, to nie każdy zajarzy.
No nie każdy, ale ty zajarzyłeś, także cieszę się.
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale to po prostu ja mam, wiesz, trzydziestu typów na mnie wypadło i psy.
Wiem, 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 wiem. Widzę, że znów masz tutaj, wiesz, wyjebkę. Dobra, ja też. Słabo tutaj. Ale rozwalmy ich jak najwięcej. Jeb, kosa w nogi.
No powiedziałbym, że ich nastrzelałem strasznie dużo.
Rok, jak tam? Stay, stay chillin', stay chillin'.
No, no. <laughs> Jak najbardziej, cały czas.
Fajnie tak podchodzisz do mnie, tak śmiesznie to wyglądało. Dobra, Rok, zostało nam cztery sekundy życia mi zostało. Co chcesz powiedzieć? trzy, dwa, kocham cię!
Umarłem. <laughs>
Ale żeśmy ich wystrzelali od cholery tutaj, to powinna pomóc.
Dokładnie. No raczej, bez kitu, no powinni to ogarnąć.
Ja po prostu wyszedłem akurat w tym korytarzu, gdzie wiesz, cztery psy i trzech takich egzekutorów.
Tak, tak, tak. Okej.
Ale te nasze chłopaki kumają, o co chodzi, się pochowali.
Kumają, kumają, tam też się lubią podotykać.
<laughs> No właśnie widzę.
Dobra, o! Ja chcę użyć tego. Zastanawiam się, czy nie kupić tego w multi. Czyli Chainsaw.
Czego, czego?
L K M, który wygląda w ten sposób, jeśli mnie zobaczysz. O, ho, ho, ho. O, sobie go przetestuję tutaj, fajnie. Dobra, tu zbierać jakieś wesołe paczki. Okej.
No, tylko brakuje mi broni dobrej, niestety.
Dobra, ja też bym coś zebrał tutaj, kurde. Okej, jest helikopter. Nie, zniknął mi pufno przed twarzą, no nie. Nie czuję się pocieszony. Niedobrze, dobra, Rockens, postaram... Kurde.
Ja jestem w tym, ja jestem w śmigłowcu, wiesz?
To dobrze. Ja tutaj generalnie walę w psy. Nie, to mi to ładuje, no.
Okej.
Okej. Reanimacja. Dobra, Gary mnie zreanimował, dobrze.
Bardzo stabilny śmigłowiec i
Po trampuniach, no, tylko tak. Chodźcie tu, szmaty.
zmienił położenie skubaniec.
Okej. No ładuj, Jezu, ile on to ładuje, masakra. Dobra. Teraz G- Gary Move Out ma dosyć. Okej, no chyba, chyba, chyba koniec zabawy. A nie, ty patrz, jeszcze.
A, kto dał radę?
A?
Kto dał radę?
Rockens?
No a jakże?
A jakże? Bardzo mnie to cieszy.
No. Dobra, następna runda.
Tactical Gear.
Mam broń, która się nazywa Chainsaw.
Ja też, to samo. Fajną mamy, nie? <laughs>
<laughs> Wystarczy, że trzeba walczyć o te zrzuty, kurde.
Właśnie, my wreszcie nie musimy się na lufy pojedynkować, kto ma lepszą. Mamy taką samą.
Idą!
Jedziemy, Rok! O, taka perspektywa, lubię, jak paintball z Rojem. Bok, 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 Rok. To ogarniaj przód, ja ogarniam naszą prawą.
No, przeładuję tego cholernika.
No nie, to pół godziny trwa, wiesz?
No.
Ja to muszę z nożem na egzekutorów, what the fuck?
Muszę to przeładować, to będzie trochę trwało. Idę do ciebie.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, jak ja sobie przeładuję. Spokojnie.
Kurde no. Mogłem to lepiej przemyśleć.
Hej!
Ej!
Kurde, porażka.
Nie wyszło, nie wyszło, ale która to była fala sobie, bo nawet tego nie monitorowałem.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O kurde, wyzwa wyzwali nas. <laughs>
Myślisz, że to do nas było?
Fuck you, fagot.
Fuck you, fagot. Ale to było, mam nadzieję, że to było do przeciwników w grze.
<laughs>
I to powiedział ten, który miał najgorsze staty.
No naj, najmniej, najsłabszy był i ten. I marudzi.
Może po prostu zrobiło mu się smutno. Kochani, dziękuję wam serdecznie za udział w tym wesołym, myślę, duetowym przekazie w rytmie Rock and Roja. <laughs> Kolejny tryb i na pewno nie ostatni wspólny. Rok, jak się bawiłeś?
Świetnie, wyśmienicie, naprawdę świetnie.
No. Chuj, ogarniemy bierki pod wodą, też będzie fajny koop.
<laughs>
<laughs> Tutaj niekoniecznie gra musi, wiesz, o tym decydować. Dobra, nieważne, kochani, trzymajcie, serdeczna tarcza i broda.
Pa, pa!
Hej!